Peter, skaner policyjny zarejestrował strzelaninę przy Hudson i North Moor.
Czy ten region kontroluje Magia?
Tak, nie wiem, co ukradła Black Cat, ale mogła wywołać wojnę gangów.
No cóż, wkrótce się dowiem. Wiesz coś więcej o napadzie na muzeum?
Tyle znalazłam. Nikt nie wie, co było na dysku z Marii. Ponoć Hammerhead go teraz ma, a rodziny Maggi są z tego powodu wkurzone.
To pewnie coś naprawdę cennego, skoro znany złodziej dzieł sztuki olał sztukę.
Ciekawe, dlaczego Black Cat pracuje dla Hammerheada. Zwykle działa sama.
Kto wie, już dawno przestałem próbować zrozumieć Felicię.
Felicie, co? Czyli teraz jesteście na ty.
To znaczy, no wiesz, może?
Dobra, informujmy się o wszystkim, okej?
Nie patyczkują się. Trzeba to zakończyć, zanim ktoś zginie. Uff, już wszystkie. Jest dostawa. Może to te klapki, które zamówiłem. Ja! Na stronie klapki tak nie wyglądały! Na pewno nie podpiszę odbioru. O rany, więcej was nie było? Załatwiłem wszystkich?
Dobra, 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 poddaję się. Zostawisz mnie, jeśli zacznę gadać?
Im szybciej, tym lepiej.
Ta, ta, ta białowłosa kazała nam tu przyjść i narobić hałasu.
Wabik na frajera. Czyli na mnie. Gdzie ją spotkałeś?
Przy sklepie, na Waverly. No.
M J, cała ta strzelanina to była zmyłka. Black Cat ustawiła ją, żeby odciągnąć policję od ulicy Waverly.
Jedna z rodzin Maggi ma przykrywkę na Waverly. Chyba Cicero.
Może jeszcze ją złapię. Kto jak kto, ale Felicia się nie śpieszy. Jest metodyczna.
Mówisz?
Ja będę się odzywał. To ten sklep. Dobra, Felicio, gdzie jesteś? Jej sprzęt obserwacyjny. Na co patrzyłaś, Felicio? Mam cię.
O, cześć, pająku.
Felicio, masz ja to nie żarty. Lepiej z nimi nie igrać.
Ale ja tak to lubię.
Spiderman? Pracuje z Black Cat. Na niego! Nikomu nie wolno okradać rodziny. No, było fajnie, ale gdzie jest Felicia? Nie.
Lubię cię obserwować. Przypominają mi się stare czasy.
Co jest na dysku?
Szczerze mówiąc, nie jestem do końca pewna.
Więc czemu to kradniesz?
Bo jak nie, zabiją mi syna.
T- t- twojego syna? Cholera. Felicia ma syna? Niemożliwe. W sumie możliwe. Ja, ja mógłbym... Nie, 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 nie. Nie mam zamiaru o tym teraz myśleć. M J, znalazłem kotkę, ale mi zwiała.
Proszę, jakie to metodyczne.
Ukradła jeszcze jeden dysk.
Hmm, czyli każda rodzina ma dysk. Ciekawe, co zawierają. Dowiedziałeś się czegoś jeszcze?
A ten... Niewiele.
Okej. Wygląda na to, że pomaga Hammerheadowi ruszyć przeciwko pozostałym rodzinom.
Co może się dla wszystkich źle skończyć.
Czego jak czego, ale wojny gangów nie potrzebujemy. Dam znać, jak się czegoś dowiem o dyskach.